Witajcie w naszej kuchni.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce.
Dziś zrobimy coś słodkiego, pachnącego i pysznego, czyli muffinki kakaowo-cynamonowe. To deser dla małych i dużych łasuchów.
Ten duży to taki duży jak ty.
<laughs> A wiecie co? Jestem pewna, że będą smaczne, bo będzie w nich kakao. A ja po prostu uwielbiam kakao. Dziękujemy wszystkim za miłe komentarze. Cieszę się, że pani Agata zrobiła moją sałatkę i że była wyśmienita i orzeźwiająca. Gorąco pozdrawiam. Ojej, zapomniałam o mega ważnej rzeczy. To ja nazywam się Amelka, a ten gość za kamerą, co mnie uczy magii, to mój tata.
Cześć!
Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę.
Jesteśmy także na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze.
Bierzemy się do roboty.
Przepis start.
Do jednej miski wsypujemy sypkie składniki i mieszamy, a do drugiej wlewamy mokre składniki i też mieszamy. W misce mamy mąkę orkiszową i do mąki wsypujemy cukier,
Erytrytol.
erytrytol,
Mama czuwa.
biały śnieg, soda i proszek, też biały śnieg. A teraz kakao. A z kakao możecie zrobić ciasteczka owsiane z kakao. Kliknijcie kartę. Były mniam. A teraz ziemia. <laughs> I czubata łyżeczka cynamonu. A no wyjdź mi ładnie. I mieszamy. Do zobaczenia po wymieszaniu. O, a teraz moje ulubione mleko owsiane. Wy też możecie je wyczarować, bo przepis jest na naszym kanale. Olej, Wow, jakie ładne. Ocet jabłkowy, który można zamienić na sok z cytryny. I znów mieszamy. Czas na wielkie łączenie rodzin. Rodzinę państwa suchych ożenimy z rodziną państwa mokrych. A co to takie kolorowe tu?
A nie byłoby Amela ci wygodniej na odwrót?
A zamiast księdza lub urzędnika
Stanu cywilnego.
stanu cywilnego będzie łyżka. Wow. Mieszamy szybko i krótko, tak jakbyśmy robili to sekretnie. Nie za długo, bo jak będzie za długo, to muffinki się obrażą i nie będą puszyste. Foremki do muffinek wykładamy papilotkami. Nakładamy ciasto do 2/3 wysokości. Teraz nasze muffinki idą na gorącą przygodę do piekarnika. Pieczemy je w temperaturze 170 stopni i około 25 minut. To jak podróż do ciepłego kraju. I ostatnie dwie.
Ding dong, koniec pieczenia, otwieramy drzwiczki.
Myślałem, że już coś przyniesiesz.
<laughs> Jeszcze nie, jeszcze 10 minut.
A ty jeszcze coś tam mówisz.
Tak, ale cisza, zostawiamy je tak na 10 minut. Muszą odpocząć, żeby nie dostały szoku termicznego. Lecę po nasze cuda. Spróbuję.
I co?
Smaczne, ale za mało, więc nie bardzo poczułam smak. Gorące. Ale ładnie pachną, że chcę już zjeść. One pachną przepięknie. Próbujemy. Niam, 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 niam. Chodź ty. Niam. Są puszyste i mięciutkie.
Zaraz nie będzie.
<laughs> Muszę już kończyć, bo cała rodzina czeka w kolejce po moje muffinki. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę, żeby muffinki były szczęśliwe. Na sam koniec polecam Wam nasze ciasto kruche ze śliwkami, a tu znajdziecie nasz najnowszy film. Pa!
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 No to próbujemy.